Witam Was w kolejnym odcinku z Od biedaka do szefa. Dzisiaj niespodziewanie żniwa soi. Pomyślałem sobie, jak kolejne pola kupywałem tam, bo mało mieliśmy, bo mało strasznie miałem. Myślałem, że jak kupywałem tam na początku, że więcej mam, ale no się okazało, że nie mam. To pomyślałem, że po prostu sobie wezmę te trzy pola soi, tylko ile one mają, nie wiem, hektarów. Na razie pojedziemy sobie, wpierw pojedziemy sobie John Deere'em. Też wolę mieć tylko ona to takie. Sobie pojedziemy na te dalsze pole. Skręcimy sobie tu, bo to już tutaj te pole. Teraz weźmiemy sobie New Hollanda. Trochę głupio postawiony jest ten tutaj też płot, bo tutaj no jest taka dziura, też tutaj ten wózek na header stoi, będzie ciężko z nim wyjechać. Nie, muszę tutaj siebie się wspomóc, bo się mi po prostu no nie uda. W ogóle pod odcinkiem z Phasmophobii zrobiło, odcinek z Phasmophobii zrobił 37 wyświetleń w ogóle. Co nie myślałem, że to się tak wybije. I po co ty mi to otwierasz? No dobra. Musimy teraz tak zrobić tutaj. Długo odcinka będzie z wjeżdżaniem w ogóle. Już tutaj sobie wyjedziemy. Muszę jednak sobie wjechać jeszcze. Jeszcze raz wyjechać. No, Jezu, Jezu.
Gdzieś wyczuwa tutaj kolizję, gdzieś tutaj wykrywa kolizję. A, no, tak, no najlepiej. Nie no, najlepiej, tak. I dowód na to, że farming ma zwalone kolizje. Cyk. Dobra, no ale nie gadamy, tylko jedziemy. Otworzymy tutaj okienko. Na razie, dopóki nie kosimy. Albo zamkniemy okienko i sobie otworzymy drzwi. O kurde. Zagapiłem się. Dobra, skręcimy tutaj. Bo tutaj też jeszcze obok mamy łąkę. Ja nie jestem jakimś perfidnym do, nie wiem, perfidnym do ustawiania motowideł na zboża. Więc proszę się do mnie nie przyczepiać, jak ustawiam motowidła, bo kombajnu nie mam w IRL-u. Nie jestem od tego specjalistą. Speciality nie jestem od tego. Jeszcze się spytali po tym, co ja mówiłem, dlaczego ja gram w farminga. Czasami po prostu muszę się na niego powkurzać, żeby to był po prostu farming. Jak to taki farming bez czegoś zepsutego? To nie farming. No co ja mogę powiedzieć?
Obornikiem tutaj ani gnojówkę nie będziemy lać, bo nie mam jeszcze krów, bo mi się dopiero co kiszonka ukisiła, bo mi się pojawiło powiadomienie przed filmem, że kiszonka została ukiszona. Więc no dopiero będę mógł teraz kupić krowy i wtedy ten. Soję się sieje w kwietniu, więc jeszcze długo mogę, jeszcze długo sobie poczekam. Więc może, że mi wyprodukuje tej gnojówki i obornika, że sobie będę mógł tym zrobić wpierw, później zaorać. Ale zanim to będzie jeszcze kupywanie nowych maszyn. I tak naprawdę dwóch na razie, że nowy ciągnik i ta nowa zgrabiarka. A maszyny do tego ciągnika się będą kupywać, jak będą potrzebne. Czy na pewno je kupię, ale nie od razu jak kupię i ciągnik, i zgrabiarkę. Jeszcze ładowarkę będę musiał sobie kupić. To no to dużo mnie wydatków czeka. Ale sobie też zarobię z soi. A to dopiero w lipcu. Kiedy ja już będę obkoszony z jęczmienia, bo wszędzie mam jęczmień. No i soję. Ajajaj, zahaczyłem. No tak jak mówię, no pług będzie tam kupywany do niego, ale tak będzie używany. Przyczep nowych na pewno nie będzie, bo one na razie mi pewnie wystarczą, bo one dużo pomieszczą. Jeszcze sypać się nie będę, wysypię się na kolejnym polu, jak będę.
Będę musiał później jeszcze na jedno pole soi pojechać. A później... O kurde. W listopadzie, 1 listopada będę robił sianokosy. Robimy taki myk, że no pewnie będą, nie wiem ile będzie odcinków z koszenia soi, ale na pewno no ten i drugi nie wiem, czy będzie jeszcze drugi z tamtego jeszcze jednego pola, zobaczymy. Ale tu jest zawaliste tutaj w tym kombajnie, że ja widzę normalnie rękę z przybliżenia. Patrzcie. Widzę swoje nawet nogi. Tego to jeszcze nigdy nie grali. O, 50%. O kurde. No. Tego to jeszcze nigdy nie grali, nie? Wygląda, jakbym siedział kogoś na kolanach, nie? <laughs> Nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy to tak wygląda, czy tylko mi się wydaje, że tak wygląda, jakbym kogoś na kolanach siedział. Tak szczerze. Oj, oj, oj. <laughs> Się zagapiłem na to. No, to tak wygląda. No, nie ma co tutaj, nie będzie się raczej ze mną nikt tutaj kłócił. Chyba że się znajdę. A nie, no naprawdę to wygląda, jakbym siedział u kogoś na kolanach. Na tym polu raczej będę się sypał. Tylko że tam jakieś... Tam trzeba to puścić na stop hama. Tego to tam jeszcze nie grali.
Będziemy się za niedługo pewnie sypać. Na tym polu rekordowo sypie. Na tym polu dobrze sypnie tej soi, no bo już dobrze sypie. Chyba że tylko na początku jest tak dobrze, a później tam na środku będzie strasznie słabo. Nie wiem, zobaczymy. Tak może być. Na singlu pewnie będę kombajn, jak już miał jakąś serię, to pewnie będę miał ja kombajn i prasę. Jak już bym nie miał kombajna, to bym go po prostu pożyczał, bo nie chcę na multi. Jeżeli chodzi o na multi, to no to tak jak mówiłem, będzie na pewno od zera i będzie pewnie możliwe, że jeszcze po sąsiedzku, ale zobaczymy. Jeszcze się zobaczy. No zobaczymy tak naprawdę. Zależy od mojego pomagiera, z którym grałem w Phasmophobię, jaką serię będzie chciał zrobić, czy od biedaka, czy po sąsiedzku. No i co, ja się biorę za... Znaczy, ja dalej robię oporowe żniwa. Pierwszy raz na filmie powiedziałam oporowo, znaczy teraz już drugi. A jeżeli chodzi o filmy, to nigdy nie mówiłem wcześniejsze. Koguty są włączone, muszę rozłożyć rurę. Będziemy do stówy kosić. Tym John Deere'em się podjedzie. Czy to i tak na tym polu koszę, nie na tamtym. Myślałem, że tam sypnę, ale widzę, że za małe pole. Zapomniałem, że tutaj soja tak słabo sypie, że soja słabiej sypie, ale no jest droższa.
Więc czekam, ale na pełny zbiornik i no. Będzie trzeba zaraz podjechać z John Deere'iem. Dobra, nie ma sensu dalej kosić. Podjeżdżamy nim. No to duże. Za dużo to jednak ta przyczepa nie pomieści, no bo... Nie no, dużo w sumie nawet. Autosanka to już by była prawie pełna. Dobra, czekajcie tylko. Nie będę tego gasił, bo jeszcze za niedługo pewnie będę musiał jechać na kolejne pole, a kolejne pole jest już dalej. Nie będę się sypał teraz.
Bo się jednak wysypiemy. To może... Ono pewnie nie będzie pełnej przyczepy. Ale... Nie, nie będzie. Nie opłaca się nawet sypać. Dobra. Podjeżdżamy pod wózek. Nie do tyłu jeszcze. Teraz do przodu. No tak. Bym musiał wysypać. A nie, dobra, jest git. Jest git. Już sobie podjedziemy kombajnem. A później ciągnikiem. Ło. Na stop hama pewnie pójdę. No jedź, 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 baranie. Ja jedź, pajacu. A ty nie jedź. Pojadę przed tobą, bo ja tutaj to i tak muszę skręcić. No, pojechał. O którą ja to mam to pole? 77. Uuu, ale trawka to już nawet nieźle urosła. Poczekajmy, może wyżej jeszcze urośnie. Bym mógł kosić, ale poczekam, może jeszcze wyżej urośnie. Gdzie to 77 jest? Dobra, tam jest. Będzie soja gotowa do zbioru. Mamy 10 milionów na koncie, więc no możemy kupić sobie lepszą ładowarkę. No musimy, bo tamta coś była zepsuta. Krokodyla do niej i te nowe nabytki. Możemy sobie na to pozwolić. Dobra, bo to już jest tutaj. Tutaj u sąsiada. Dobra. Tutaj. Z tego co ja wiem, to on... Znaczy, jest uschnięte, więc raczej nic na razie nie będzie. Chyba jest uschnięte, nie wiem, ale na razie nic na razie pewnie nie będzie tutaj robił. Dobra, na chwilę tylko zostawię, bo ja już wyruszam na pole.
To tym to się akurat przyjemnie jeździ. Fajne dźwięki ma. Tylko czy mam pokrywę w nich? Nie mam pokrywy. Widzę kombajn. Nie dokończymy raczej żniw w tym odcinku, bo mamy już 23 prawie minutę odcinka. Bo na razie jeszcze mogę do 30 minut. Dopiero powyżej 30 minut się pewnie pokażą 28 pewnie. 28 albo 27 lipca. Ale nie wiem. Bo większość filmów nagrywam 25. Ten film jest nie ostatnim filmem tego nagrywanym, bo jeszcze nie mam odblokowanych filmów powyżej 30 na YouTube, że mogę wstawiać.
Właśnie miniaturkę muszę zrobić na ten film jeszcze, więc to na pewno będzie na filmie. Jeszcze jak będę robił miniaturkę. Ja to w sumie może poza filmem. Nie, dobra. Wpierw sobie wyłączymy chudy. Idealnie. Było widać i kombajn, i John Deere'a. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to byłoby tyle. Widzimy się w następnym odcinku, który będzie skończenia żniw i z sianokosów. Pewnie. Na razie.